Na program zaprasza Państwa sponsor, producent ubrań dla myśliwych, firma Graf. Na program zaprasza Państwa sponsor, firma Knieja, dystrybutor marki Browning. Sponsorem programu jest właściciel marki Swarovski Optik.
Właśnie wyjeżdżamy z Polski Zachodniej i jedziemy, tak, jedziemy,
E, możemy jeszcze, możemy jeszcze pogadać. Gdzie jedziemy?
Gdzie jedziemy? Nie, nie jedziemy.
je, jedziemy gdzieś.
Nie jedziemy. Nie jedziemy.
Generalnie to jest pie, pierwszy nasz taki duży wspólny wyjazd w dwa tysiące dwudziestym roku. Jedziemy, kurtka, no tak,
To już jest dwa tysiące dwudziesty rok?
dwa tysiące dwudziesty rok.
dwa tysiące dwudziesty rok. No i będziecie świadkami.
Przemek, ktoś ci tu pisze es em esy.
Ja cię
Nie będę czytał.
Jezu, nie czytamy.
kręcę, dobra, nie można patrzeć.
<laughs>
Ci muszę to wyłączyć, bo szpiedzy są wszędzie.
Co ty znowu? Jo, co, co szpiedzy już wydaje?
Co śmieszne.
Dobra, dobra.
Spo, już na emeryturze.
Przecież my nawet nie mówimy kto.
Tak. I my jedziemy sobie y, właśnie...
Poczekaj, bo Adam nie może jechać.
Adam nie, a, a dlaczego Adam nie może jechać? Nie może pro...
Dlaczego? <laughs> Adam...
Ale nie, no dzisiaj prowadzi Adam i Piotr.
Poczekaj, weźcie zerknijcie jak tam na dystrybutorze, co? Ile li...
Za pięć złotych nalaliśmy.
Jeszcze dobrze. Za siedemdziesiąt jeden litrów.
To jeszcze zmieści się trochę.
<laughs> Jeszcze się zmieści. A więc tak, ustaliliśmy, że jedziemy daleko na drugi koniec Polski dla nas. Na południe Polski jedziemy.
Ale dla, na drugi koniec Polski, dlaczego dla nas? Dla was? Dla nas?
Do was, do nas.
Do Malborka.
Dobra, ustalmy tak.
Jedziemy do...
Jedziemy, jedziemy tam, gdzie jest śnieg.
Jedziemy tam, gdzie jest zima.
Tam, gdzie jest zima. Chcemy zobaczyć śnieg. Chcemy...
Ale Adam nie może prowadzić samochodu.
Bo kameruję.
Tak.
I mamy uważać na żółty śnieg.
Tak.
Przede wszystkim.
Tak.
Ale sobie go nie, nie jeść.
Nie jeść.
Słuchajcie, to jest nietypowy wyjazd.
Do mycia będziemy brać biały śnieg.
Dajcie mi powiedzieć, to, to jest nietypowy wyjazd.
Biały śnieg? Ulepimy dziś bałwana.
My będziemy tam gotować, będziemy tam polować,
A może coś innego.
Tańczyć, śpiewać, recytować.
będziemy poznawać ludzi, oni będą mówili dziwnym językiem. Mam nadzieję, że zrozumiecie.
Ale to, a oni bardziej nie mówią na północy?
Jo, hej.
Dziwnym językiem?
Nie, będzie dobrze. Dobra.
Jak tam dystrybutor, bo nie wiem, czy się nie przelewa.
A teraz zobaczcie, jak wygląda nasza podróż i widzimy się już na miejscu.
No i pojechali. A cała droga wyglądała na bardzo szybką i łatwą do pokonania. Niestety nie było to aż takie łatwe, no bo polskie drogi, sami wiecie. Na program zaprasza Państwa sklep Colt, dystrybutor urządzeń termowizyjnych marki Night Pearl. Na program zaprasza sponsor kolba kropka p l, dystrybutor sprzętu myśliwskiego marki Primos Hunting.
Jest miło. Co prawda jest ciemno. Przejechaliśmy już prawie sześćset kilometrów. Podjeżdżamy cały czas pod górkę i jest coraz więcej śniegu.
Hm, Piotr chyba już jest mocno zmęczony, bo śniegu dalej jak na lekarstwo, choć znacznie więcej niż u nas na Pomorzu Zachodnim. Tylko czy aby koledzy wiedzą, gdzie są? Bo te drogi są coraz węższe, coraz bardziej kręte.
Zaginęliśmy na Podkarpaciu. Dwie miejscowości, dwie takie same ulice i okazało się, że rozjechała nam się trasówka o kilkadziesiąt dobrych kilometrów.
Prawik. Będziesz miał łuki na krzyżówce w prawo.
W prawo?
A że jest ciemno, wąskie uliczki i w ogóle wszystko, więc jest bardzo wesoło.
Tak.
Patrz, co tutaj się dzieje!
No, fajny kościół. O, i jedziemy dalej i szukamy y, miejsca, gdzie powinniśmy dojechać. No i dotarliśmy na miejsce.
Hej, no i dojechaliśmy. O cię piecu.
Po długiej podróży, po kilku zmianach w nawigacji udało się dotrzeć na miejsce.
Jak tam u was?
A gdzie dotarliśmy i co się tutaj będzie działo, dowiecie się już jutro. I tak jak mówiłem, to co się będzie działo, widzicie rano. Jesteśmy, można powiedzieć, w Tatrach, na takim przedgórzu. To już się zaczynają za chwileczkę Tatry. Jesteśmy w bardzo gościnnym miejscu. Później przedstawimy Wam naszych gospodarzy. A teraz pakujemy się do samochodu, który wywiezie nas do specjalnego miejsca, do bacówki, gdzie spędzimy kilka dni na polowaniu, na gotowaniu i na różnych innych ciekawych rzeczach. Powiem tak, myśleliśmy, że będzie tutaj dużo śniegu, będzie śnieg, bo przyjechaliśmy w poszukiwaniu śniegu, którego u nas na Pomorzu Zachodnim nie ma. Niestety przyszedł halny, zrobiło się ciepło, pada deszcz, ale tam u góry, gdzie pojedziemy, podobno ten śnieg sypie. Jest mokry, jest mało przyjemnie, a więc będzie test dla naszego sprzętu i naszej wytrzymałości. Ja wrzucam tutaj do środka i zaraz zobaczycie, jaka droga nas czeka, żeby trafić na szczyt.
Śnieg znaleziony. Jesteśmy w naszym miejscu pobytu, gdzie spędzimy kilka dni. Z tyłu widzicie, już są chłopaki. Przyszedł piesek się do nas przywitać, który również będzie tutaj z nami. Pogoda nie rozpieszcza, ale pogoda na polowaniu zawsze musi być dobra albo bardzo dobra. Dzisiaj jest dobra. A co będzie się dalej działo, to zobaczycie za chwilę.
Sygnał na łowy już brzmi, a więc tylko szybkie przerzucenie sprzętu do chatki i zaraz lecimy dalej.
No i wyruszamy w naszą pierwszą podróż. Jedziemy spotkać się z innymi myśliwymi, którzy polują tutaj w tym terenie. Porozmawiamy z nimi na temat tego, jak wygląda polowanie na Podkarpaciu. Jeżeli pogoda pozwoli, no to będziemy mogli zrobić pierwsze wyjście. Śnieg strasznie się topi, temperatura około jednego stopnia, pada deszcz. Jedziemy jeszcze wyżej, więc tam być może będzie padał śnieg i pozwoli nam na to, żebyśmy swobodnie gdzieś spróbowali przejść się. Dobra, wołają nas, pakujemy się i jedziemy.
W terenie, gdzie dotarliśmy, bezpiecznie można poruszać się jedynie samochodem specjalnie przygotowanym i na dodatek z łańcuchami na kołach. Mokry śnieg i niezbyt zmrożone podłoże nie są sprzymierzeńcami podróżujących, natomiast miejscowi myśliwi zbytnio się tym nie przejmują. Ot po prostu taka specyfika. Po krótkiej jeździe już zauważamy pierwszą zwierzynę. Sarny, które przemykają gdzieś przed samochodem.
Wyjechaliśmy w góry na spotkanie z myśliwymi. Jesteśmy przy małej kapliczce tutaj, gdzie jest figura Matki Bożej. Ale chciałem Wam powiedzieć też, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w Gorcach. Jesteśmy na przednóżu Tatr, można powiedzieć, na takim, w takim miejscu, gdzie Gorce i Pieniny spotykają się i niedaleko mamy Tatry. Polujemy w tych niższych partiach. Jak widzicie, pogoda jest naprawdę no, typowo górska. Jesteśmy już na takim miejscu, gdzie mgła zachodzi. Przyjechaliśmy do kolejnej chatki góralskiej, ale to, co chciałem, żebyście zobaczyli, to jest tam te przepiękne góry, które widać, śnieg u góry i chmury, które tak naprawdę spowijają je. Będziemy gdzieś tutaj polować. Chłopaki cieszą się jak nie wiem, bo no właśnie, bo mamy śnieg. O nie! Ja im bałwana ulepię. Muszę się bronić, ale dwóch na jednego to banda łysego.
Masz coś do łysych? Masz coś, masz coś do łysych?
No właśnie. I tak się cieszą goście z Pomorza, którzy dawno nie widzieli śniegu.
Jest, jest pięknie.
Nie?
Chodźcie, chodźcie.
A! Trafiony, zatopiony. Jest zimno, ale my się nie boimy zimy. I cieszymy się, że będziemy mogli tutaj popolować. Idziemy spotkać się z myśliwymi.
Tam koledzy.
Darz Bór.
Prosimy, prosimy, witamy.
Darz Bór. Darz Bór. Witajcie.
Darz Bór.
Jak tam duje dziś?
Duje, duje.
Tak, witamy kolegów w obwodzie
Ale daje.
Witamy.
łowieckim, w kole Lubań.
Darz Bór, kolego, darz bór.
Witamy w naszych skromnych progach.
Darz Bór, witam.
Darz Bór.
Darz Bór, daszbur,
Witamy na marszałku.
Darz Bór, witam.
daszbur. No.
Marszałku to marszałku, to który z was marszałek?
I dotarliśmy.
Ta góra nazywa się Marszałek.
A.
O, ta, ta góra nazywa się Marszałek, właśnie się dowiedzieliśmy.
Marszałek.
I tak jak powiedziałem, jesteśmy pod Gorcami, tak? W Gorcach można powiedzieć.
Tak, dokładnie pasmo górskie Gorce yy, zaczyna się od Krościenka, praktycznie od samego centrum.
Okej.
Bo Krościenko to jest styk, dobrze Artek mówię? Trzech pasm: Pieniny, Gorce i Beskid Sądecki. Mało tego, Krościenka nie można ominąć. Jest stare, stara piosenka góralska, a tak w zasadzie to taka yy, ludzie, którzy przemierzali te szlaki, że hej wszystkie góry przeszedł, hej wszystkie przewędrował, zasedł do Krościenka i tam się przenocował.
Ha!
Bo to nasze Krościenko w całej Polsce słynie, cały świat obejdzie. Jak to dalej, Artek?
I piękny Dunajec, co po nią płynie.
I piękny Dunajec, co przez niego płynie.
No i widzicie, i tak to właśnie z pięknym wierszem, z piękną piosenką rozpoczynamy naszą łowiecką przygodę w Gorcach, w bardzo gościnnym kole Lubań.
Lubań.
Lubań. Także będziecie mieli okazję poznać kilku kolegów z tego koła, poznać ich teren i zobaczyć, jak tutaj gospodarują, co robią. Spotkamy się, porozmawiamy. Dzisiaj taki dzień rozbiegowy. Poznajemy teren, poznajemy kilku ludzi, poznajemy okolice, no i próbujemy się zaaklimatyzować do tego, co tu się dzieje, bo zamiast sypać, trochę nam wieje, no i mokrym, nie, de, nie, nie śniegiem, ale deszczem. Za kołnierz trochę leje. O, mi też się udało coś zrymować.
Po przywitaniu nadszedł czas na rozmowę i planowanie tego, co będziemy robić w dalszej części dnia. Niestety pogoda nas nie rozpieszcza i pierwotne plany wjechania wysoko w teren raczej musimy sobie odpuścić.
Nawet dzwony słychać w kościele. Tak, z Grywałdzkiego, z Grywałdzkiego kościoła.
Dzwony słychać w kościele.
Tak.
Słuchajcie, musieliśmy wstać, bo tradycja na Podhalu jest taka, że tak właśnie, tutaj yy,
Właśnie co tu nie słychać. Grywolska. Jest taki zwyczaj. Szacunek dla Matki Najświętszej, nie? Że urodziła Chrystusa
dzwonią na Anioł Pański w samo południe.
i dzwonią na Anioł Pański. W samo południe.
Jak tu jest, że trzeba wstać, zdjąć czapkę i
Tak.
Czapkę z głowy.
nawet na budowie, czy gdzieś przerywana jest praca.
Dokładnie. Przerwa w pracy. Kładli siekiery, topory, bo anioł pański, trzeba po prostu dychnąć, bo szacunek dla...
Dychnąć.
Tak samo podczas polowania. Przerywamy na te pięćdziesiąt minut polowanie.
Dokładnie. Dokładnie.
O, słyszycie?
No.
Tradycja, kultura, to wszystko się wszędzie łączy.
Mm.
A, pod, a Podhale i teren tutaj, Gorc i gdzie jesteśmy, no, robi na nas coraz większe wrażenie.
Dokładnie. No.
Poznajemy coraz więcej historii, ciekawych opowieści, o których później Wam też opowiemy.
No właśnie.
Mieliśmy spotkanie, umówiliśmy się na polowanie. Niestety dzisiaj raczej na polowanie w ciągu dnia nie wyjdziemy, bo pogoda jest niesprzyjająca i niebezpieczna. Niestety wieje halny i w lesie, gdzie pójdziemy, może się okazać, że jakieś wiatrołomy czy inne rzeczy i koledzy zadecydowali, że nie jest zbyt bezpiecznie, więc nie wyjdziemy. Ale słuchajcie, mówiłem Wam na początku, że jest tutaj kapliczka. No, zapytaliśmy o tą kapliczkę. Jeden z kolegów nam opowiedział historię, skąd ona tu się wzięła i dlaczego. Kapliczka jest to kapliczka wotywna. Wotywna to znaczy, że powstała w ramach podziękowania za to, że jeden z kolegów, no, kiedy wracał samolotem z bardzo dalekiej podróży, no, zdarzyło mu się tak, że no, dostał zawału na pokładzie tego samolotu. No i kiedy był w tej trudnej sytuacji, modlił się do Matki Bożej i obiecał, że jeżeli przeżyje, to postawi właśnie taką kapliczkę. No i zobaczcie, tutaj na, można powiedzieć, Przedgórzu, czy można powiedzieć przed Tatrami, gdzieś tutaj górale są głęboko wierzący. I taka kapliczka powstała właśnie w podziękowaniu za uratowanie życia. Co więcej, to w tym miejscu co roku goprowcy z tego terenu rozpoczynają swój sezon, można powiedzieć, w kwietniu. Tutaj jest odprawiana msza święta, tutaj każdy z tych goprowców i ludzi gór przychodzi poprosić o to, aby przetrwał cały i zdrowy i żeby ten sezon był bezpieczny dla niego, ale także dla ludzi, których będą ratować.
Myśliwi są wszędzie, nawet wśród goprowców. A górale mają to do siebie, że głęboko wierzą i tak naprawdę dzięki swojej wierze, dzięki swojemu podejściu do życia łączą się z tą naturą. A kapliczka w przepięknym, wspaniałym miejscu. Nie ma lekko w górach, mały ekstrem. Kolega próbował wyjechać, no i niestety zakopał się. No i co? I zobaczcie, nawet drugi samochód, który jest bardziej przygotowany do terenu, jedzie po prostu bokiem. No i teraz, czy wyjedziemy? Tego nie wiemy. Nie ma lekko, naprawdę ciężka sprawa. Śniegu niby niedużo, ale mokry, lepki, pod spodem nic zmrożonego, więc niestety samochody mają problemy.
Miało być polowanie i przygoda w górach i w śniegu. I choć na razie brak polowania, to przygoda jest. I każdy stara się pomóc. Każdy z naszej ekipy cieszy się, że coś się dzieje, bo jeśli już na początku jest trudno, to jak będzie, gdy wyruszymy na polowanie? Jedziemy w górne partie łowiska. Nasi gospodarze pokazują nam, gdzie będziemy polować. Po drodze na śniegu zauważamy różne tropy zwierzyny i zastanawiamy się, jak to będzie, gdy wyruszymy na podchód w tak trudnym terenie.
Właśnie skończyliśmy objazd łowiska. Byliśmy zobaczyć miejsca, gdzie potencjalnie będziemy polować. Pogoda się już znowu zmieniła, bo przestało padać, więc prawdopodobnie wieczorem wyjdziemy na polowanie. A tymczasem zgłodniliśmy, więc przygotujemy coś dobrego do jedzenia. To znaczy nie my! Mamy ze sobą Huberta Dzikiego Łosia, a więc Dziki Łosiu zabiera się do roboty i będzie przygotowywał nam coś smacznego, dobrego. No oczywiście z dziczyzny.
No i zabrał się najpierw za rozpalanie w piecu, bo tam, gdzie mieszkaliśmy, mieliśmy takie proste urządzenie do gotowania i ogrzewania w jednym. Po kilku chwilach już było czuć wspaniały zapach szarpanej szynki z dzika oraz boczku i rozmarynu, a specjalne podpłomyki dopełniły reszty. Niestety pogoda tego dnia zepsuła się dokumentnie i nasze wieczorne polowanie musieliśmy sobie całkowicie odpuścić.
Przyjechaliśmy w miejsce zbiórki po wieczornych rozmowach Polaków, jak to się mówi, przy dobrej jedzonku. Dzisiaj wszyscy w dobrych humorach, od rana już zastanawiamy się, gdzie polować. Wjechaliśmy na taką przełęcz, gdzie niestety strasznie wieje, ale chłopaki powiedzieli, że tam, gdzie pojedziemy, wiać już nie będzie. Więc za chwileczkę wypakujemy sprzęt i pójdziemy na to polowanie w Gorcach. Będziemy mogli spróbować podejść jelenie, może zawabić i poszukać jakiegoś drapieżnika. E, zapewne w mikrofonie też słyszycie, jak strasznie tutaj wieje. Ale już dość gadania w tym miejscu. Zobaczcie, jak oni wszyscy stoją i czekają, żebyśmy pojechali. Zobaczcie, cała ekipa. A tutaj tak wieje, że mi czapkę chce zwiać, więc muszę ją, muszę ją bardziej ścisnąć.
Samo! Idziemy. Chodź, chodź. Jedziemy.
No wszyscy jedziemy, polowaczka czeka.
Polowaczka czeka.
A więc cóż, życzcie nam Darz Bór.
Niestety dziś jazda w górach również nie była łatwa. Topniejący śnieg i wiejący ciepły wiatr robiły swoje. Nasi gospodarze starali się, byśmy zobaczyli najpiękniejsze miejsca ich łowiska bez nadmiernego wysiłku i dlatego starali się wywieźć nas jak najwyżej. Dotarliśmy samochodami prawie do szczytu góry Lubań, skąd mieliśmy rozpocząć wędrówkę za jeleniami. Ale zanim to miało się ziścić, czekało nas jeszcze podejście na punkt widokowy.
Podejście pod górę jest strasznie wymagające. Ślisko, topiący się śnieg, słabo trzymające buty na takim zwierzchu śnieg, pod spodem lód. Tak, tak. Idziemy na górę.
Jesteśmy na górze Lubań, tysiąc dwieście jedenaście metrów nad poziomem morza. E, czapkę trzeba trzymać, straszne wiatrzysko, e, ale spróbuję je przekrzyczeć. Koledzy oczywiście to jest koła łowieckiego. E, musieli zabrać nas w to miejsce, bo powiedzieli, że z niego widać całą okolicę i całe łowisko. No i nie wyobrażali sobie, żebyśmy tutaj nie dotarli. Mówili też, że to taka mała rozgrzewka przed tym, co za chwilkę nas czeka. E, walczymy z silnym wiatrem, oglądamy piękne widoki. I zaraz idziemy niżej do lasu, bo naprawdę nam głowy urwie i czapki porwie.
Zejście w stronę łowiska wcale nie było łatwiejsze. Ubitym szlakiem twarde i śliskie, a po topniejącym mokrym śniegu skrywające niespodzianki dla piechura. Trzeba było zachować ostrożność i koncentrację podczas marszu.
Zejście z góry nie zawsze bywa łatwe. Utartym szlakiem byłoby ciężko. E, bardzo twardy śnieg i zmrożony. A tutaj mamy kopny, który się rozpuszcza. No i zobaczcie, schodzimy sobie z takiego podejścia i teraz czeka nas jeszcze niżej zejście w dół.
Zwierzyny na razie nie widać, ale piękne widoki i piękne szczyty w oddali też warto podziwiać. A jak to będzie dalej, bo już teraz jest ciężko, i jak to będzie na polowaniu, zobaczycie już za tydzień w kolejnym odcinku programu łowieckiego Darz Bór.
Ja mogę tylko dodać tak, że jest ciężko, ale będzie jeszcze trudniej. Jeżeli chcecie zobaczyć, co wydarzyło się w nocy na moim nocnym polowaniu na Podhalu, zapraszam. Zawsze w poniedziałek, zawsze w samo południe. W Wademeku Myśliwego. Cześć, do zobaczenia.
Darz Bór.
Darz Bór.